Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku, tak jak wrzuciłem po tytule, będę mógł mówić tylko słowa na literę T. Generalnie będzie to chodzić o to, że słowa na literę T będę mógł mówić tylko przy tradzie. Z wami będę, wiadomo, mógł wam tłumaczyć normalnie, czy tam po prostu mówić, dopowiadać sobie jakieś słowa przy zmutowaniu już normalnie, ale osobą, którą się będę tradował, mam mówić tylko słowa na literę T. Myślę, że litera T jest dość fajną literą, no bo jednak będzie mi łatwo mówić czy trade, czy załóżmy tutaj, czy coś. No wiecie, myślę, że to jest takie zrozumiałe dość, dlatego jest ta litera T nie bez powodu. Jeśli chcecie podobny film z inną literą, to zostawcie 200 łapeczek 24 godziny i myślę, że następny film, bądź po prostu kolejne filmy, pojawi się również jakiś film z inną literą. Możecie zaproponować w komentarzu, jaką literę byście chcieli w następnym filmie. A ja bym wam chciał zrobić giveawayka na 4 bronie 130. Żeby wygrać takie 4 bronie 130, trzeba zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz napisać biorę udział plus wynik w komentarzu. Oczywiście wyniki pojawiają się w każdym następnym filmie. Tutaj pojawiają się z ostatniego filmu osoba, która wygrała, proszę zgłosić do mnie na Discordzie. Ja bym chciał was także zaprosić właśnie na Discorda, bo tam można się legitnie wytradować. Teraz na ekranie wam się pokazuje, gdzie możecie sobie właśnie się legitnie wytradować oraz gdzie możecie wejść na kanał Reputacja, gdzie możecie zbierać legit czeki na swoją osobę, żeście po prostu byli legitni, ludzie nie bali się z wami wymieniać. Pamiętajcie również, że jeśli kochacie swoją mamę, to stawcie tą łapkę. Macie na to 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No mam nadzieję, że zostawicie wszyscy łapkę, a ja już bez dłuższego przedłużenia zapraszam wszystkich oczywiście do oglądania. Dobrze, jesteśmy przy pierwszej osobie. Generalnie on chciał ze mną gadać na Discordzie, ale na Discordzie będzie mi ciężko gadać, więc zdecydowałem się, żeby gadać w grze. I lecimy. Myślę, że bez po prostu przedłużania. Ja tutaj zacznę do niego mówić i let's go. Wiadomo, słowa tylko na literę T i mam nadzieję, że to się uda, więc sobie zobaczymy.
Trade?
Halo?
Trade?
Tak, trade, trade.
To trade. Tu?
Do którego trade?
Tutaj? Tutaj. Tutaj trade. Tutaj. Tutaj.
<laughs> Dobra, więc generalnie w sumie będzie mi ciężko w ogóle coś tu mówić ciekawszego. Będę się starał, wiadomo, wymyślać jakieś słowa, ale no nie wiem, czy się uda. Bo tak naprawdę to jest bardzo ciężko mi nawet będzie poprosić o budowanie i chyba nawet nie da rady o budowanie poprosić, ale zobaczymy.
Halo?
Trade?
Tak, trade, wywal tam bronię, tam, tam, w rogu.
To. To trade, to trade. Tak?
Tak, tak, ja ci wywalę dwie bronie, taką
Tak, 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 tak.
i tak.
Tak, tak.
No to ty tam też wywal dwie bronie.
<laughs> Dobra, niech będzie. W sumie nawet nie ma budowania, nie, po prostu nie mogę z tego. Wywalę mu tu jakieś brońki oczywiście, ale nie, to może nie tego niszczyciela modowanego, tylko wywalę, załóżmy, nie wiem, o dobra, niech będzie to nocturno i to.
Wywal dwie bronie.
To?
O. Przechodzimy?
Tak, tak, tak.
To wywal bronię, bronię wywal.
Tak.
Nocturno wywal jeszcze. Trzy bronie wywal, a ja ci jedną wywalę.
To. To.
Tak, tak, trade, tak, trade, tak, trade.
Tak, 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 przechodzimy?
Tak, trade. Tak! Trade. Trade. Trade!
Tak, przechodzi, bo ja się boję.
Dobra, chłop tu chciał skamować ewidentnie, ale ja mu w ogóle tylko mówiłem się słowa na T i ciężko mi jest nawet wymyślić.
Chodź.
Na następnego tradzika chyba sprawdzę po prostu słowa na T, bo ja już to nie wiem.
Ej, podejdź tu, bo ja się boję ciebie.
Chłop chce mi zostawić schody.
Chodź, przebiegamy, bo ty podniesiesz to, chodź tu.
Schody mi chce zostawić za plecami. No po prostu ja w chłopa nie wierzę. Patrzcie, co zrobił.
Aaaa! Trade! To! Ty!
<laughs> Ja nie wiem, co mogę mówić, naprawdę.
Ej, czemu chciałeś mnie oskamować?
Trade, trade, trade!
Okej, zrobimy trade'a, tylko nie skamuj.
Trade, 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 trade.
A nie oskamujesz mnie? Nie oskamujesz.
Tak, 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 tak. Tak. Trade, trade. Trade.
Okej, i zrobimy trade'a.
Nie, ja po prostu nie wiem, co mówić. Nie, tutaj będzie cięcie, ja sobie sprawdzam szybko słowa, jakie mogę mówić i lecimy.
Tylko nie oskamuj. Zrobimy trade'a, tylko mnie nie skamuj. Czekaj, jeszcze ty miałeś grabarza.
Tasmańczyku, ty!
Co?
Ty! Ty, ty, ty.
Co?
Trade, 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 trade.
Dobra, generalnie przestałem nawet mówić swoim głosem takim udawanym, ale dobra, niech będzie. Nawet on nie rozpoznaje, więc w sumie jeden kij.
Halo, co robisz? Przechodzimy.
Trade! Hu! Hu! Trade!
Oddałem ci twoje nokturno!
Nie! Trade!
A spoko. Okej, trade, trade, wywal bronię i ja ci oddam te grabarze.
<laughs> Nie, ja po prostu naprawdę nie wiem, co mówić. Jeszcze raz.
Wywal dużo broni, bardzo dużo broni.
Znajdziemy jakieś słowo. Słowo...
Wywal bardzo dużo broni. Ja ci oddaję te twoje. Wywal bronię.
Nie, ja dobra, ja nie wiem, co ja mam udawać.
Wywal bronię, to ci to oddam.
No nie da się po prostu.
Wywal tam dużo broni.
No wywal dużo broni, chłop non stop mówi, no ja nie wiem, no.
Tam wrogów wywal.
Dobra, niech mnie oskamuje.
Więcej, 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 bo to ma 12 gumowców.
Niech mnie oskamuje.
Trade!
Więcej.
Trade, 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 trade.
Zaraz tylko wywal pełno broni, co ma 130.
Trade!
Wywal broń, co są na samej górze.
Trade, no.
Za chwilę.
Dobra, powiedziałem jedno no, to trudno już, ale no i tak to nic nie zmieniło tak naprawdę.
Ej, ej. Ej, a chcesz bronię?
Dobra, nie ma sensu chyba w ogóle z nim robić trade, no to jest głupim skamerem, uważajcie na tego chłopa.
Tylko nie udawaj tego głosu.
No bo naprawdę ja nie wiem.
Trade!
Ej, nie udawaj tego głosu, weź, bo dziwny dźwięk.
Tabaczyć, tabara, taksa, tauszlampa, tamuj, tanczala, tanksztela, tarach, tarach, tarczka.
Nie udawaj tego dźwięku.
<laughs> Dobra, będziemy czytać słowa. Niech będzie.
Okej, mówimy teraz normalnie.
Treker, trepacz, trepy, trocha, trociowiny, truna, trupiargi, truśki, tryfta, trygiel.
Okej, mówimy teraz normalnie, bo mnie już ten dźwięk wkurza.
Trade! Trade!
Okej, tylko... Okej, tylko się nie drzyj. Wywal tam jeszcze parę broni. Ej, mów normalnie, bo dziwnie mi się tak.
Trade! To trade?
Okej, no jak będziesz normalnie gadał.
Trade.
O kurde, okej.
<laughs> Dobra, nie, teraz się wystraszyłem.
Teraz się przestraszyłem, oddaję ci to.
Patrzcie, patrzcie.
Oddaję ci.
Trade. This is good trade.
Co ty?
Because I have my guns when trade. <laughs> Dobra, nie, tak sobie pogadałem trochę po angielsku.
Oddałem ci bronię.
Dla żartów nie wiadomo źle, ale specjalnie. W sumie będę, nie ma sensu tego ciągnąć, bo w sumie widzę, że to już jest 7 minut.
Oddałem ci bronię.
Więc po prostu przejdziemy sobie do drugiego, myślę, że trade'a. Powiem mu teraz normalnie, że jest głupim skamerem, po prostu, no bo jednak chciałem ja skamować.
O co chodzi?
Ja muszę sobie przygotować chyba jakieś słowa, które mogę mówić na następnego trade'a i będę mówił te słowa w kółko, ale po prostu będzie ich więcej.
Alo? Ej, o co chodzi?
Trade! To trade?
Czekaj, czekaj, dam ci broń, dam ci broń.
Tak.
Chodź.
Siema. Czemu skamujesz? Bo tak mnie to zastanawia, w sensie, czemu się oskamowałeś mnie i robiłeś ze mnie debila?
Co?
No robiłeś ze mnie debila, oskamowałeś mnie, lecisz na YouTube'a, nie wiem, fajnie?
Podaj kanał.
Firebug. No widzę, że ty też jesteś jakimś tutaj popularnym YouTuberem, Suwik YouTube, w ogóle, no powiem ci, że już będziesz miał promo na sam start. Co ty myślisz, Suwiku?
Okej, okej, chcesz bronię?
Nie, nie chcę, jak jesteś oszustem, to ja nie chcę broni, ja nie biorę broni, na które oszukujesz.
Tylko nie wycofaj.
Dobra, nara Suwik, jesteś nudny, siema.
Nara.
Nara, jesteś nudny i skamujący, no głupi jesteś, no głupi. Kumasz? Kumasz? Czy nie? Że jesteś głupi? No, widzę, że internet, chyba masz limit internetu, to w sumie, to tyle ode mnie, siema.
No to generalnie udało nam się tutaj jakby wytradować, znaczy no wytradować, bardziej no zostaliśmy oskamowani na tam parę broni. Uważajcie na tego chłopa, wiadomo. I co do tego, no to teraz sobie przygotuję słowa, dość dużo tych słów następnego trade'a, no bo jednak gadać trzy słowa czy tam cztery w kółko, no to bez sensu. Ale myślę, że i tak pierwszy trade naprawdę fajnie wyszedł i mam nadzieję, że wam się spodobał, a teraz przejdziemy sobie, myślę, że bez przedłużenia do drugiego trade'ika. Dobrze, jesteśmy przy kolejnej osobie. Generalnie co do słów, które sobie miałem przygotować, powiem szczerze, mega mało jest takich słów i naprawdę jest ciężko w ogóle coś takiego zrobić. Myślę, że łatwiejsze słowo to było jednak na S, w sensie na literę S by były łatwiejsze słowa, ale dobra, już robimy tego trade'a, nie ma co tutaj wymyślać i lecimy.
Okej.
Trade?
No.
A, trade room.
Ja bym...
Tak?
Mhm. Ja bym miał do zaproponowania.
Tak? Tak?
<laughs>
To?
Mógłbym dać taką broń.
<laughs>
122.
To? To, to, to.
Okej. Ile to ma mocy?
To!
Ja nie wiem totalnie, jak mam moc powiedzieć, no to jest dla mnie najgorsze. Ale no trudno, nie powiem mocy, no ma pecha, po prostu ma pecha.
Trade!
Ale ile to ma mocy?
Trade!
Dobra, wyrzucił to, ale w sumie to tak średnio trochę, bo ja tak a nie, dobra, to jest... Dobra, to jednak mu to dam. Dobra, <laughs> kozak, mi się podobało.
Trade, trade! Tak! To trade. Trade.
Dobra, jeszcze jednego z nich chyba trade'a zrobimy. W sumie okazał się legi, więc naprawdę na plus dla niego. Nie wiem, w ogóle szybko poszło, w ogóle patrzcie, co ja mam. Ja to pierwszy raz w ogóle widzę.
Okej, co masz do zaproponowania?
Kozackie.
To.
Okej.
Dobra, my zobaczymy, czy on ma bardzo dużo mocy, więc w sumie nie dziwię się, że nie skamuje.
Ile mocy?
To. To, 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 to. To, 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 to.
Okej, okej. Ja mogę dać o coś takiego 106.
<laughs> Dobra, ej, w sumie nie, wywalę mu coś innego. Ej, nie, dobra, on nam ufa, więc w sumie, no nie ma co, niech sobie weźmie to i po prostu przejdziemy, myślę, że do innej osoby. Ja sobie go wymutuję, no i myślę, że przejdziemy po prostu jeszcze do jednej osoby i szybkiego tradzika z kimś zrobimy, no bo tak to nie ma sensu, jeśli po prostu on nam daje, myślę, że bronię, więc po prostu przejdziemy do kolejnej osoby. Dziękuję ci bardzo, stary, że jesteś taki legit. Ja wychodzę i po prostu lecimy do następnej osoby, czyli trzeciej w tym odcinku.
Dobra, generalnie jesteśmy przy trzeciej osobie, jest to jakiś Rage Bunek. On generalnie już widzę, że jest skamerem, bo ma 7 mocy, jeszcze się tradujemy w powietrzu. No ale wiadomo, nie mogę nic o tym powiedzieć, no bo w sumie <laughs> mówię tylko słowa na literę T i lecimy.
I tak buda, chodź.
I to trade room?
No.
I generalnie trade room wiem, że jest room, ale no po prostu niech już tak będzie.
A chcesz przechodzić bokiem, czy tak?
Tak, tak, tak. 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 O. Tak. Tak, tak.
No.
To trade.
To ja mam Nocturno 130 full perka. Dzięki.
Tak.
Tak.
Tak. To trade.
Tak?
<laughs> Dobra, bunka skamowałem jednak.
To wiesz, najpierw musisz oddać.
To trade.
To oddaj. Przecież to nie jest to samo. Nocturno, proszę.
Co on nie widzi? <laughs> Dobra.
Dobra.
To trade.
Czekaj.
To trade.
Tu mam full perka. Nocturno 130.
Mhm. Tak, tak.
Co dasz za to?
To.
No dobra, możemy. A to jest 130?
Tak.
O ty sibo.
Tak, tak.
Dritoza. Czuję, że to się.
Tak. To trade.
Tak, to oddaj. No to jednak nie robimy trade'a.
Trade.
To oddaj moje itemki.
To trade?
No.
Chłopa 7 mocy, w ogóle on który na 130 i mu nie szkoda, ale dziwię się, no nie wiem. Może mu ktoś dał.
To trade.
Nie, to ty teraz pierwszy wyrzucasz. Ja będę skakał.
To trade.
Dobra, niech wyrzuca i <laughs> sobie nie będę go skamował, no bo zrobimy normalnego trade'a.
130?
Tak, tak, tak.
Uhu, dobra.
Dobra, podmienimy tutaj szybko coś, że nie było, że nie 130.
Co? Nie. A co? Tam była inna broń.
To trade?
Daj coś lepszego. Co masz? O, poczekaj.
To mam.
<laughs> Dobra, machnąłem się, przepraszam, ale tutaj mam powiedziałem, dobra, to w sumie no nie zmienia za dużo, no bo to bym powiedział, to i tak bym skumał, ale dobra.
No, 130.
To trade.
A to było? Nie no.
O!
Nie no dobra, dawaj teraz już full legi, bo mi się nie chce trochę.
To trade?
No.
<laughs>
Czyli weź sobie, bo mam dużo Nocturno 130. No to co?
THX, THX.
Dobra. Dzięki, że legit jesteś.
Tak, tak.
Tak. Dobra, dobra.
Tak, tak. To bye.
Siemano.
Bye, bye.
Dobra, generalnie to tak, dwie ostatnie osoby, no to po prostu, nie wiem, nie zależało mi totalnie na broniach. Pierwsza osoba okazała się właśnie skamerem i udało nam się to zrobić. Challenge generalnie wykonałem, myślę, że w 100% bardzo dobrze. To znaczy, no wiadomo, na końcu tam się machnąłem tylko ze słowem mam. No i już bye powiedziałem, no bo się pożegnałem normalnie i po prostu wyszedłem, więc to w sumie i tak nie zmieniało różnicy. Więc udało nam się zrobić parę broni, coś tam się wytradowaliśmy, nie wyszło najgorzej. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji mojego kanału oraz podejdźcie na Discorda, bo tam możecie się legitnie wytradować. Jeszcze raz wam dziękuję oczywiście za oglądanie do końca i do następnego, trzymajcie się, siemanko!